Witajcie, taktycy! Pora na kolejną dawkę informacji o przedmiotach. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszym dodatkom do TFT. Dowiecie się, jak działają, jak, kiedy i na kim je grać. Na początek przyjrzymy się obrońcy korony, który poza pancerzem, mocą umiejętności i punktami zdrowia na początku walki daje posiadaczowi przedmiotu skalującą z HP tarczę. Co z tego wynika? Przedmiot doskonale sprawdzi się na osiłkach czy innych tankach, jak na przykład Thresh czy Blitzcrank. Poza tym, gdy tarcza wygaśnie, nosiciel otrzyma dodatkową moc umiejętności, co przyda się na przykład Mordekaiserowi i Ekko dla większych tarcz, czy też Kane'owi lub Jaxowi dla dodatkowych obrażeń. Warto wspomnieć, że obrońca korony może zostać wzmocniony augmentem Bronieni przez koronę, który daje przedmiot i wzmacnia jego efekt o 75%. Specjalistyczny hełm jako jedyny w grze ma dwa różne efekty w zależności od tego, w której linii stoi trzymająca go postać. Jeśli zaczyna walkę w dwóch pierwszych liniach, to poza podstawowymi statystykami przedmiot daje dodatkowe punkty pancerza i odporności na magię, jak i dodatkowy punkt many za każdy atak, który otrzyma nosiciel. Co za tym idzie, przedmiot idealnie sprawdzi się na tankach, a szczególnie tych, którzy mają silne umiejętności, jak na przykład Thresh ze swoim efektem kontroli tłumu, Illaoi, która wskrzesza macki, czy Yorick przywołujący gule. W przypadku, gdy postać stoi w dwóch ostatnich liniach, wtedy przedmiot daje dodatkową moc umiejętności oraz 10 punktów many co 3 sekundy, co doskonale przyda się na magicznych carry, jak na przykład Ziggs, Sona czy Karthus. Idealnym scenariuszem jest augment Pełna Adaptacja, który sprawia, że specjalistyczny hełm daje naraz oba efekty. Z nowych przedmiotów w magicznych kompozycjach dobrze sprawdzi się również Ząb Nashora. Podstawowo daje moc umiejętności, prędkość ataku i punkty zdrowia, jednak najważniejszy jest jego efekt, który po użyciu umiejętności wzmacnia prędkość ataku postaci o 40% prędkości na 5 sekund. Doskonale więc działa na Ahri i Annie, gdzie chcemy jak najczęściej używać umiejętności. Najlepiej, żeby efekt dodatkowej prędkości ataku był aktywny jak najdłużej, a w tym pomoże włócznia Shojin, np. na Sennie, Ziggsie czy Nami. Niemalże w każdej rozgrywce przyda nam się przynajmniej jeden przedmiot z efektem podpalenia i zranienia, który zniweluje leczenie przeciwników o 33%. Idealnie do tego nada się czerwone wzmocnienie, które nakłada ten efekt atakami jak umiejętnościami, ale przede wszystkim daje bardzo dużo prędkości ataku i zwiększa obrażenia o 6%. W efekcie znajdzie zastosowanie zarówno w magicznych kompozycjach, np. na Twisted Fate'cie, jak i w fizycznych kompozycjach chociażby z Ezrealem, Caitlyn czy Twitchem. Czerwone wzmocnienie dobrze sprawdzi się również na postaciach, które mają umiejętności obszarowe, co pozwoli nałożyć efekt podpalenia i zranienia na jak największej liczbie rywali. Doskonale sprawdzą się do tego Akali KDA, Viego czy Urgot.
Teraz przejdźmy do przedmiotów, które przydadzą się przede wszystkim w kompozycjach opartych o obrażenia fizyczne. Pierwszym z nich jest gruboskórność Steraka, która podstawowo daje 15 obrażeń od ataku i 200 punktów zdrowia. Dodatkowo raz na walkę, gdy poziom zdrowia nosiciela spadnie do 60%, postać zyska 20% maksymalnego zdrowia i 35% obrażeń od ataku. W związku z tym najlepiej grać ten przedmiot na carry walczących wręcz, jak Zed, Akali czy Viego, lub na takich z niewielkim zasięgiem, jak Urgot. Jednak, żeby postać nie umarła nam za szybko, dobrze połączyć Steraka z przedmiotem pod leczenie, np. krwiopijcą. Ostatnim przedmiotem na dziś jest Zasłona Równości, która jest niedoceniana przez nowych graczy, a jest bardzo ważnym dodatkiem właściwie w każdej kompozycji pod obrażenia fizyczne. Zasłona redukuje przeciwnikom pancerz o 30% w zasięgu dwóch pól. Dzięki temu nasi carry będą w stanie znacznie szybciej wyeliminować przeciwnych tanków. Zasłonę Równości chcemy więc grać na postaci, która przeżyje jak najdłużej i stoi na froncie, czyli zazwyczaj na głównym tanku, np. Thresh, Blitzcrank, Poppy czy Illaoi. Poza efektem przedmiot daje także 150 punktów zdrowia i 20 odporności na magię oraz dodatkowe 20 punktów pancerza i odporności na magię na pierwsze 10 sekund walki. I to już wszystkie nowe przedmioty. Z tymi wskazówkami rozszerzycie swój wachlarz wyposażenia i lepiej ubierzecie swoich czempionów. Powodzenia w grindowaniu!